Bo on mnie zapewniał, że tego nie pożąda, że jest najpiękniejszą istotą na świecie i że na żadną inną nie zwraca uwagi. A potem bum, szakalaka bum. Kochanie, pozwól, że wyleję ci kubeł zimnej wody. Wydawałoby się sprawa oczywista i że nie trzeba tego powtarzać, natomiast to jest true story sprzed chwili, więc chyba trzeba ciągle sobie to uświadamiać. I nie, to nie będzie historia o tym, że nie można patrzeć na słowa, ale na czyny, że nie możemy dać się omamiać pięknym słówkom, które mają nas zapewniać o miłości, przynależności i wierności. Nie, nie, nie. Bo on spojrzał się na inną kobietę na ulicy. Bo jak oglądaliśmy Netflixa, to śmiał stwierdzić, że Salma Hayek zawsze go najbardziej pociągała, że ma świetny tyłek, a koleżanka z poprzedniej imprezy świetnie wyglądała. To może być straszne, nie chcesz tego słyszeć, ale myślę, że to wynika z odrealnionej wizji miłości, przynależności i związku, gdzie wydaje nam się, że już teraz wszystko musi krążyć, krążyć wokół nas, że jesteśmy w samym epicentrum jego świata i jego upodobań. <laughs> Zejdźmy na ziemię, bądźmy szczerzy. Czy naprawdę myślisz, że na tyle miliardów ludzi na świecie ty jesteś dla niego jedyną istotą, która mu się podoba? Jedyną. Jeśli uważasz, że jesteś najpiękniejszą istotą na świecie, to bardzo dobrze, bo self-love jest najważniejsze, ale z jego perspektywy, czy naprawdę? Czy naprawdę uważasz, że stwierdzenie faktu, że koleżanka fajnie wyglądała na imprezie, albo już w ogóle jakaś inna na drugim końcu świata, której nigdy nawet na oczy nie zobaczy, ma fajny tyłek, czy naprawdę uważasz, że to odejmuje wadze twojej miłości jego do ciebie, waszej przynależności, tego, że to ty, zauważ, jesteś tą wybranką z tych wszystkich miliardów. A najważniejsze w tym momencie jest to, że koniec końców, pod koniec dnia on wraca właśnie do ciebie z tych wszystkich miliardów ludzi na świecie. Po drugie, warto mieć świadomość podstaw, że mężczyzna to jest samiec, ssak, a ssaki niestety z natury nie są monogamiczne, niestety, przykro mi. Owszem, są wyjątki, ale ich można szukać jak igłę w stogu siana. Pomyśl o tym tak, że ten biedak codziennie musi wielką toczyć walkę ze swoją naturą, by się jej sprzeciwiać. Więc jeśli już trafisz na takiego, który potrafi trzymać te swoje cojones w gaciach, to można powiedzieć, że powinniśmy oddawać mu hołd każdego dnia, a te małe komplementy dla kogoś tam rzucić jak taki mały kąsek na pocieszenie na talerzu. Hmm? Przykro mi, ale musisz to usłyszeć, co najtrudniejsze, najbardziej kontrowersyjne, że przeważnie problem nie tkwi w Twoim partnerze, ale w Tobie, w nas, w naszych traumach, złych doświadczeniach, yy, poprzednich związkach, w których ktoś nas zranił, zdradził albo poniżał, a my przekładamy brak zaufania i niepewność na obecny związek. Albo przeważnie tego typu akcje zdarzają się osobom, które właśnie mają niskie poczucie własnej wartości, które mają bardzo dużo kompleksów i po prostu czują się niepewne. Więc kiedy uzdrowisz siebie w tym obszarze, to i uzdrowisz swój związek z tych problemów, a co najważniejsze to, jak myślisz, że twój partner postrzega ciebie. I co najważniejsze, zaufaj mi, że nie robiąc tego typu pretensji wygrasz na loterii, bo osiągniesz oszałamiający efekt, gdzie dzięki swojej pewności siebie, że nie masz konkurencji, w oczach swojego partnera staniesz się jeszcze piękniejsza i atrakcyjniejsza.